O, dzień dobry, panie profesorze. O, dzień dobry. A jak się tam y, panu zdrówko u pana teguje? A, no, bardzo dobrze, bardzo dobrze. O, cześć, Szarki. O, cześć. O, jak się tam trzymasz? A, ja to też tam jakoś sobie żyję, co nie? Tak powolutku. No i prawidłowo, chłopie, prawidłowo. No to tam trzymajcie się. Do widzenia panu. O, do widzenia. No, na razie. Cześć.
No hej, Pysiu, jak tam?
No, w porządku, w porządku. Wrócę zaraz do ciebie, tylko pojadę do pracy, a potem mamy po prostu cały dzień dla siebie.
No superancko, superancko. Mua, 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 mua.
Dzień dobry, dzisiejszego ranka spokój w Lego City został zachwiany, kiedy doszło do ataku terrorystycznego w centrum miasta. Samochody pułapki zostały rozsiane po ulicach, a śmierć poniosło ponad stu obywateli. Mieszkańcy Lego City wyszli na ulicę, aby protestować i wezwać władze do akcji.
Mój wódz, Hak z plemienia Tua, przewidział tą wojnę pięć lat temu.
Ta, poznałem takiego jednego Cobi, jak w pace siedziałem. Straszne z nich śmierdziele i do tego nie są żółci. Ugh.
Te, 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 te cwele nie doceniają mojej kuchni. Zrobiłem im specjalnie spaghetti, buongiorno margherita, gorgonzole, grazie tutti fimmare i nawet nie podziękowali. Nie znają się na dobrych rzeczach. Masla bala mahala masla mahala. Humala samala hamala muhala mala mamula hamala himila hamala kula tapa sila pacha. Salam alaikum.
Przerywamy tą część programu. Już teraz rozpoczyna się orędzie prezydenta w sprawie z dzisiejszymi atakami.
Kochany narodzie, w dniu dzisiejszym doszło do aktu niewyobrażalnej agresji na Lego City. Niestety jestem zobowiązany ogłosić bardzo smutną wiadomość. A więc wojna. Nie pozwolimy, aby jakieś obśmiardłe klocki atakowały moje kochane Lego City i moich obywateli.
Doszło do szokującej sytuacji. Prezydent ogłosił wojnę z Cobi. To pierwszy taki przypadek w historii Lego City. Niech Billund ma naszych ludzików w opiece.
Ja pierdolę, ja pierdolę, Boże, ja pierdolę. Kurwa, umrę, umrę, umrę. Kurwa, umrę.
Tatusiu, tatusiu, nie idź tam, nie idź tam, nie idź tam.
Wiem, że macie obawy, ale musicie zrozumieć jedno. Te potwory nie zatrzymają się przed niczym. Albo uratujecie swój dom i rodziny, albo oni tutaj wtargną i wszystkich pozabijają.
Billund, prosimy cię, nie daj im odebrać naszego domu. Billund, prosimy cię, nie daj im odebrać naszego domu. Billund, prosimy cię, nie daj im odebrać naszego domu. Billund, prosimy cię, nie daj im odebrać naszego domu.
Prosimy cię, Matko Polsko, nie daj nam przegrać. Prosimy cię, Matko Polsko, nie daj nam przegrać. Prosimy cię, Matko Polsko, nie daj nam przegrać.
Proszę, ja nie chcę umierać.
Witajcie, ja nazywam się Mateusz Fischer i mam dla was straszną wiadomość. E, no, e, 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 Cobi wypowiedziało nam wojnę, tak? Jest to bardzo straszne. No i niestety y, jesteśmy y, w złej sytuacji, bym powiedział, tak.
Zabić ich! Eee! O, nie damy rady! A! Nie! Zaraz wszyscy umrzemy, nie! Piu, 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 piu!
Piu, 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 piu.
A! Tu, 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 tu. A! Szybko! Potrzebujemy wsparcia!
Wysłać murzynów kanibali.
Mózga, mózga, mózga!
O ja cię pierniczesz! Moją murzynów kanibali, nie!
To koniec!
Eee, piu, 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 piu! Piu, a, a, a.
Dobra, wrzucajcie go! Nie, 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 proszę, nie, nie, tylko nie wrzątek, nie! Co wy wyprawiacie? Jesteśmy tylko cywilami! Żadnych zakładników. Baczność! O nie, to koniec. Tak, ale jest coś, czego nam nie odbiorą. Honoru. Cel! Pol! Usamalakala salamelehum kella samalahama kundala hamaniam mahlu hansta. Panie kapitanie! Jesteśmy w czarnej dupie! Nie mamy ludzi, broni, sprzętu. Co mamy robić? Dobrze wiesz, co muszę zrobić. Nie. Czas zawrzeć sojusze.
Czego mnie wzywasz, nędzny ludziku?
Potrzebuję waszej pomocy.
A, a czemu miałbym ci pomóc?
Ponieważ mogę wam dobrze zapłacić.
Hmm. Niech będzie. Umowa stoi.
Odnosimy zbyt potężne straty w ludziach. Potrzebujemy waszej pomocy.
Towarzyszu, lepiej trafić nie mogliście. <laughs>